Proponuję następnego naszego gościa do wypowiedzi, pan Michał Marusik.
Miło mi Państwa widzieć w takiej liczbie i w takich nastrojach. Jak zwykle stajemy na boisku, gra piłka na boisku, gra się toczy, wynik jest rzeczą ważną. Musimy rozumieć reguły tej gry, bo życie publiczne toczy się w bardzo osobliwy sposób. Życie publiczne toczy się tak, że ludzie, którzy w tym uczestniczą, zawsze są niezadowoleni z wyniku, jaki nastał. Otóż ci ludzie, musimy mieć świadomość, że ci ludzie, którzy uczestniczą w życiu publicznym i w zmianach, jakie zachodzą w tej sferze, to są w zdecydowanej większości, są to tak zwani pożyteczni idioci, jak ich Lenin nazwał, czyli ludzie bardzo inteligentni, ale którzy nie bardzo rozumieją ten świat, nie bardzo rozumieją cele, jakie sobie gracze stawiają. I ci ludzie bardzo często jedno myślą, drugie mówią, potem trzecie robią, a na czwarte im wyjdzie i są niezadowoleni z wyniku, prawda? Natomiast dobrze wychodzą ci, którzy dobrze wiedzą, co chcą osiągnąć, a przede wszystkim dobrze rozumieją, jak ta gra się toczy, w jaki sposób, jakie są mechanizmy prowadzenia tej gry. Dziś mamy coraz więcej dyskusji publicznej, już nie takiej telewizyjno-gazetowej, ale bardziej internetowej, więc jesteśmy znacznie bardziej wyrobieni i obserwując na przykład tą najbardziej dojrzałą amerykańską demokrację, zauważamy, jaki tam jest mechanizm i no, satysfakcjonuje to, że ludzie mają taki trzeźwy ogląd, że Amerykanie wcale nie wybierają kierunków swojej polityki w wyborach. Wybierają tylko marionetkę, którą chcą oglądać na trybunach i przed telewizorami. Im się może wydawać niektórym, bo tam również uczestniczą, elektorat jest mniej więcej takiego poziomu, jaki u nas. I ludziom się może i tam wydawać, że głosując na republikanina czy na demokratę zmieniają wizję państwa. Nie, zmieniają tylko kolor garnituru, prawda, krawata, styl wypowiedzi, odwoływanie się do takich czy innych wartości. Natomiast o treści polityki, o celach politycznych decyduje ten, kto te marionetki wystawia. A te marionetki wszystkie wystawiane są przez jeden ośrodek, który zaplanował jakiś scenariusz i ten scenariusz będzie realizowany bez względu na to, którą marionetkę ludzie będą oglądać w telewizji. I sobie oglądają taką, jaką chcą i lubią, i ludzie się cieszą, że mają przywódcę fantastycznego, że dobrze wybrali, a realizowany jest scenariusz taki, jaki został gdzieś uknuty za kulisami.
Nie mają ci ludzie, ten elektorat nie ma wpływu na treść tej polityki. I to nasi rozsądni internauci doskonale zauważają i rozumieją. Natomiast jak tych samych ludzi pytam o sytuację w Polsce, to nagle ci mądrzy ludzie głupieją. I im się wydaje, że w Polsce to jest inaczej. Że w Ameryce to jest jakaś Rada Stosunków Międzynarodowych, która przygotowuje prezydentów na tą następną i jeszcze kolejną kadencję i projektuje bieg zdarzeń politycznych i politykę Stanów Zjednoczonych, a ludzie sobie tylko wybiorą, kogo chcą oglądać w telewizji. A ci sami ludzie rozsądnie myślą, że w Polsce nie ma czegoś takiego. Że w Polsce jak wybiorą kogoś, kto mówi, prawda, po prawicowemu, to Polska pójdzie w prawo. Jak mówi po lewicowemu, to Polska pójdzie w lewo. Otóż nieprawda. Będą słyszeć taki bełkot, jaki chcą i lubią słyszeć. Będą oglądać taką marionetkę, jaką lubią oglądać. Jak chcą oglądać jakichś małych łysych, to będą oglądać małych łysych i będą się cieszyć. Ale treść polityki nie wyznacza elektorat. Treść polityki wyznaczają ci, którzy wystawiają te marionetki pod tak zwany target polityczny, czyli pod określone środowiska i określone inklinacje elektoratu. Niech sobie ten elektorat, jak chce słuchać o opiece socjalnej, to niech sobie słucha, to im się wystawia tak marionetka. Jak chce słyszeć narodowo-katolickie jakieś dyrdymały, to im się wystawia jakiś tam szyld narodowo-katolicki, niech sobie zagłosują. Ale są to wszystko małpki z tego samego cyrku. Jeżeli nie starsi z Państwa, to pewnie pamiętają, jaka to była opozycja, kiedy zaczęła się polska demokracja. Bo przecież za komuny były trzy partie, też były wybory. Można było chodzić, wybierać, co się chce. A losy potoczyły się tak, jak sobie na Kremlu towarzysze ustalili. Teraz tych partii jest więcej, ale losy znów toczą się pod czyjeś dyktando i powinniśmy rozumieć, jeżeli chcemy być świadomymi uczestnikami tego procesu. Otóż pamiętacie Państwo starsi na pewno pamiętają, jaka to była wielka opozycja antykomunistyczna, jak to krzyczeli wron, won za dom, jak to krzyczeli Jaruzelski, smok wawelski. A jak weszli do Sejmu i mogli tego Jaruzelskiego odwołać w pierwszym dniu, to co do sztuki policzyli głosy i który to, prawda, musi zagłosować przeciw, żeby nie było widać, że on też jest z tej bandy Jaruzelskiego i Kiszczaka, to on będzie udawał, prawda, ilu ich to musi być, żeby jak najliczniejsze grono udawało, że są patriotami i antykomunistami, ale żeby, broń Boże, nie obalić Jaruzelskiego.
I potem jak sobie ludzie chcieli powybierać jakieś tam, prawda, partie, bo była dyktatura komunistyczna i chcieli mieć demokrację, to oni powiedzieli, to my jesteśmy Unia Demokratyczna, głosujcie na nas. Jak ludzie się zawiedli na tym, mówią, chrzanimy taką demokrację, jak nie ma co jeść, my chcemy wolności. To oni mówią, my jesteśmy Unia Wolności, głosujcie na nas, prawda? I my się dajemy, jako elektorat, nabierać na to, że wystawiają nam to samo piekło, ubiera kolejnego diabła w jakiś ornat skrojony wedle najnowszej mody, taka jaka się teraz ludziom podoba. I mówi, chcecie mieć co? Chcecie mieć prawo? Chcecie mieć sprawiedliwość? Proszę bardzo, macie prawo i sprawiedliwość, głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość. A losy się potoczą tak, jak oni ustalili. Jak mówią, nie, my obywatele nie chcemy po waszemu, my tu po obywatelsku chcemy, to dobra, to oni mówią, proszę bardzo, Platformę Obywatelską wam wystawiamy, głosujcie na Platformę Obywatelską. I teraz robią to samo. Mówią, że rządzą dwie partie prawicowe, tymczasem realizują program lewicowy. I każda kolejna mutacja, i mogą wiele innych partii jeszcze zaproponować, czyli przebrać kolejnych lucyferów w nowe ornaty i powiedzieć, ludzie, wybierzcie sobie jak chcecie, a my decydujemy o tym, w którą stronę Polska pójdzie. I teraz jak się w tym wszystkim odnaleźć? W jaki sposób my mamy być opozycją? W jaki sposób my się mamy zachować, żeby nie dać się nabrać na to? Otóż chciałbym Państwa namówić, byście zrzucili z siebie rolę tych frajerów elektorów, tych, którzy siedzą przed telewizorami i dadzą się nabierać. I żebyście nie zastanawiali się nad tym, na kogo, na któregoś diabła teraz postawić. Na żadnego. Nie bądźcie elektorami. Bądźcie tymi, którzy chcą Polskę zmienić i nie pytajcie, jak oni mają teraz Polskę zmienić. Tylko powiedzieć, teraz Polskę to będziemy zmieniać my. W dodatku jest to zbyt mało powiedziane, bo przecież jeżeli rozmawiamy tak we własnym gronie, to każdy otwarcie deklaruje, że od dawna jest korwinowcem czy tam korwinistą. Otóż ja Państwu chciałbym powiedzieć, że to jest zbyt płytkie. Sprawa jest znacznie poważniejsza. To trzeba sobie powiedzieć tak, nie my mamy tę Polskę zmienić. Każdy sobie musi powiedzieć, to ja mam tę Polskę zmienić. Jeżeli ja wiem, że nie mają mnie na smyczy, jeżeli ja wiem, że nie jestem szantażowany, jeżeli ja wiem, że nie wystawił mnie tamten ośrodek jakiś podejrzany, to wy tego nie wiecie. I vice versa. Ale jeżeli ja wiem, że nie jestem, to mam obowiązek starać się, żebym to ja podyktował bieg spraw politycznych. Jeżeli wśród Państwa są tacy, którzy wiedzą, że nie są umaczani, że nie są psami łańcuchowymi na smyczy tych gangów politycznych, które teraz rządzą, To macie obowiązek powiedzieć sobie, nie my zmienimy, tylko każdy musi sobie powiedzieć, ja Polskę zmienię, bo ja jestem niezależny, bo ja rozumiem właściwie wolność, ja rozumiem właściwy porządek, ja rozumiem polski naród, polskie państwo, jego potrzeby, jego, że tak powiem, szanse dziejowe i ja do tego doprowadzę. I nie wystarczy powiedzieć sobie, że jest nas 1000, my jesteśmy korwinowcy czy korwiniści, my Polskę zmienimy. Nie. Trzeba sobie powiedzieć, jest nas 1000 i każdy z nas jest Korwinem, nie korwinistą. I tak jak pan Janusz Korwin-Mikke nie dał się nigdy wmontować na czyjś pasek, tak każdy z was niech się nie da wmontować na czyjś pasek. Nie starajcie się iść za mną, za panem Januszem, czy za tym, czy za tamtym. Nie. Niech każdy pójdzie za swoim sumieniem, za swoją wiedzą na temat tego, co jest potrzebne polskiemu państwu i polskiemu narodowi. I tego państwu serdecznie życzę, bo nasze pokolenie nie dożyło, ale wy może dożyjecie. Dziękuję serdecznie.